Cześć, z tej strony Bartek Huzarski, były zawodowy kolarz, a obecnie człowiek, który w Huzar Bike Academy dowodzi wieloma projektami, ale też, to co najważniejsze, współpracuje od jakiegoś czasu z marką Accent. Dzisiaj w tym filmie postaram się wsadzić Was na rower, który będzie Wam pasował. Myślę, że to jest bardzo dobre podsumowanie tego wstępu. Skupimy się na rowerach gravelowych, szosowych i rowerach przełajowych, czyli wszystkich z tak zwanym barankiem.
You got a fast car. I got a plan to get us out of here. I've been working at the convenience store. Managed to save just a little bit of money.
Słuchajcie, różnice gołym okiem mogą wydawać się powierzchowne, ale tak naprawdę wszystkie te trzy rowery są od siebie drastycznie różne. Więc na początku o różnicach w tych rowerach. Sama geometria ramy jest bardzo różna. Opony, na pierwszy rzut oka widać, że to są różne opony, no i sama pozycja. Rower szosowy, jeśli chodzi o markę Accent, aerodynamiczny, aerodynamiczna kierownica, opływowe kształty, stworzony do jazdy szybkiej, napęd najczęściej dwurzędowy, opony, typowe sliki, typowe opony szosowe, więc rower, który ma Wam dać adrenalinę z jazdy szybkiej. Jeżeli ktoś startuje w wyścigach szosowych, no to to jest właśnie ten kierunek. Jeżeli ktoś ma w swojej okolicy jakąś ekipę, która trenuje na szosie, to jest ten kierunek, czyli rower szosowy. Jeżeli lubicie marznąć w zimie na rowerze, na wyścigach przełajowych, no to oczywiście wybieracie rower przełajowy. Rower, który ma zdecydowanie inne ogumienie. Przepisowo opona ma mieć 33 mm, jeśli dobrze pamiętam. No i jest z bardzo takim agresywnym bieżnikiem, który ma się wrzynać w ziemię, ma się wrzynać w śnieg, ma się wrzynać w błoto, ma sobie dobrze radzić na lodzie. O samej pozycji powiemy za chwilę. Najpierw różnice. Trochę inne kąty, szersze kąty, tak żeby ta opona tam się zmieściła bez problemu, nawet oklejona trochę błotem. Rower przełajowy może mieć napęd jednorzędowy, może mieć napęd dwurzędowy. To już zależy, w jakiej konfiguracji sobie taki rower złożyć. Rower gravelowy, ostatnio mój ulubiony, chyba na drugim miejscu stoi, bo najwięcej czasu spędzam na MTB dzięki mojej szkółce. Na rowerze gravelowym bardzo lubię trenować. Był nawet taki rok w ostatnim czasie, że w ogóle nie miałem szosy, tylko jeździłem na gravelu. Rower bardzo wygodny. Rower, dzięki któremu możecie poznawać świat. Rower, który jest trochę wolniejszy od szosy, ale dużo, dużo szybszy od MTB-ka. Nie przyrównywałbym go za bardzo do przełaju, ponieważ odczucia z jazdy dzięki szerokim oponom, które są w gravelu, w moim to są 43 mm, są zupełnie inne i dużo bardziej komfortowe. No i siedzi się zdecydowanie wyżej. To są te najważniejsze różnice pomiędzy rowerem szosowym, gravelowym i przełajowym. Rower przełajowy jest, myślę, dla Was też pewną taką niszą i warto tutaj zauważyć jedną rzecz w konstrukcji samej ramy, bo w gravelu i w szosie rama jest bardziej slopingowa, czyli ta górna rura schodzi w dół, dzięki czemu mamy wyższą sztycę i rower wygląda fajniej. Natomiast w rowerze przełajowym ta górna rura idzie bardziej poziomo, do samych zawodów odkręca się koszyki po to, żeby ten rower można było wrzucić sobie tutaj na plecy i żeby go nie dźwigać jakoś strasznie wysoko przy slopingowej ramie. To jest też taki mały techniczny aspekt konstrukcyjny, który myślę, że może się przydać i w tym filmie. Nasze wideo na pewno oglądają dwie grupy zapaleńców rowerowych, czyli tacy, którzy są bardziej zaawansowani wyścigowo, treningowo, jeśli chodzi o posturę ciała, i tacy, którzy są trochę mniej zaawansowani, czyli więcej czasu spędzają może przy biurku, może mają kilka kilogramów nadwagi, szukają bardziej lightowego stylu jazdy, ale dla wszystkich tych grup możemy dopasować rower z tych trzech, o których mówiłem. To jest właśnie najpiękniejsze, że zarówno ci z jednej strony, jak i z drugiej mogą mieć dobrze dopasowaną szosę, gravela i rower przełajowy. No i teraz spróbujemy rozwikłać ten problem, bo bardzo dużo pytań spływa do Akcenta, co zrobić, gdy jestem na granicy rozmiarówki, prawda? Ta rozmiarówka teraz jest bardzo fajnie wyskalowana, pomoc na stronie internetowej jest bardzo fajna, można sobie dobrać rower bardzo precyzyjnie. W takim razie, co zrobić, jeżeli jesteście na granicy rozmiarów i ścigacie się, trenujecie bardziej profesjonalnie, albo podchodzicie do tego bardziej turystycznie, do tego sportu. Zacznijmy od tych, którzy się ścigają, którzy trenują, którzy nie mają nadwagi i mają bardziej sportowy tryb życia. Ja osobiście, będąc na granicy rozmiarów, bo mam 1,82 m, 3, czyli jestem na granicy M-ki i L-ki, zawsze schodzę z rozmiarem w dół. Miałem Akcenta w rozmiarze szosowego L i miałem M. Główny problem taki był, że w L-ce była za wysoko kierownica, pomimo wycięcia wszystkich podkładek było jednak dla mnie osobiście troszkę za wysoko. Nie była to jakaś wielka przeszkoda, ale ścigając się, wiecie, bierzecie pod uwagę przede wszystkim fitting, co Wam wyjdzie z fittingu, aerodynamika jest bardzo ważna, więc ci, którzy się ścigają, schodzą w dół, mniejsza rama jest bardziej kompaktowa, fajniej wygląda, wyżej wyciągnięta sztyca, zawsze można pozycję wydłużyć mostkiem, no i rower mniej waży. To jest ważne, szczególnie na wyścigach po górach. Jeżeli jesteśmy w tej grupie troszkę bardziej turystycznej, stonowanej, wtedy sugeruję wziąć większy rower, właśnie dzięki temu, że możemy mieć troszkę wyżej kierownicę, pozycja będzie trochę bardziej wyprostowana, mniej obciążymy ręce, mniej obciążymy barki, nie będziemy aż tak pochyleni do przodu. Powinno być Wam wygodniej po prostu. A jeszcze jak sobie zalejecie opony mlekiem, to już w ogóle będzie komfortowo, bo możecie jeździć na niższym ciśnieniu. Czekaj, łyknę sobie.
Jeżeli chodzi o rowery gravelowe, które wielkim hitem się stają w ostatnich czasach i przebojem wdzierają się na ten rynek rowerowy, możemy tutaj rozróżnić w akcencie dwa rodzaje rowerów. Z jednej strony mamy rowery aluminiowe, które już tak jakby z natury przeznaczone są pod turystykę rowerową, czyli ta pozycja jest troszkę mniej agresywna, dzięki czemu możecie się na tym rowerze od samego początku czuć bardziej, bardziej komfortowo. A z drugiej strony mamy geometrię ram karbonowych, które mają tą geometrię bardziej agresywną, bardziej wyścigową, bo jednak wyścigi rowerów gravelowych naprawdę wchodzą ostro na rynek imprez rowerowych. Wiadomo, karbon w konstrukcji wyścigowej na pewno będzie smacznym kąskiem, więc tutaj już na samym początku można podjąć wybór albo aluminium, albo karbon. Jeżeli jesteście na granicy rozmiarów, bo o tym mieliśmy głównie mówić, no to jest analogicznie jak do szosy, prawda? Jeżeli ktoś bardziej chce się ścigać, no to powinien wziąć ten rower troszkę mniejszy. Zawsze można podkładkę pod mostek kierownicy dołożyć i sobie tą pozycję idealnie dopasować, ale jak weźmiecie ramę za dużą, no to już jej nie zetniecie, prawda? Miejsca na koszyki jest tutaj na tyle dużo, że spokojnie spakujecie wszystko to, co się da, nawet w ramę o troszkę mniejszym rozmiarze, a jednak tak samo jak przy ściganiu na szosie. Waga i kompaktowość roweru, zwrotność, no i sam wygląd oczywiście mają tutaj duże znaczenie. I chyba najtrudniejszy, bo najbardziej wyspecjalizowany temat, czyli rower przełajowy, rower, który konstrukcyjnie jest chyba tylko dla pewnej grupy zawodników, czyli głównie dla tych, którzy ścigają się w przełajach, ale też dla niektórych, takich, którzy lubią trochę cyferki i te technologie konstrukcji ram, dla tych, którzy ścigają się też na rowerach gravelowych. Część zawodników, z tego co wiem, startujących w wyścigach gravelowych, wybiera do zbudowania swoich rowerów gravelowych właśnie ramy przełajowe. Jest tam dość dużo miejsca na oponę, ale jednak ten rower ma zupełnie inne parametry, on się zupełnie inaczej prowadzi. Myślę, że nie robią tego bez powodu, więc to też dla Was podpowiedź, że jeżeli startujecie w wyścigach gravelowych, może warto rozważyć zbudowanie swojego roweru na bazie karbonowego roweru przełajowego. No bo jednak jest to konstrukcja, która jest bardzo dobrze zwrotna, konstrukcja, która jest lekka i wytrzymała. I na sam koniec trochę o materiałach, z których budowane są rowery, wszystkie, o których mówiłem.
I w co ja bym poszedł, albo inaczej, dlaczego głównie wybieram rowery karbonowe. Rower karbonowy ma bardzo fajne właściwości eliminacji drgań, tłumienia drgań. Wagowo wcale nie musi być dużej różnicy, bo może być rama karbonowa z tak dużą ilością karbonu, że będzie ważyć tyle samo co jakieś super lekkie aluminium, ale bardziej komfortowy będzie jednak ten rower karbonowy i z tego co wiem, większość klientów po stronie Akcenta to są właśnie osoby wybierające rower karbonowy, czy to szosowy, czy przełajowy, czy gravelowy. Szczególnie może być to odczuwalne właśnie w przełaju i w gravelach, bo dzięki wszystkim opatrznościom losu na szosie mamy coraz lepsze asfalty i tam to tłumienie drgań nie jest tak ważne, chyba że lubicie jeździć po brukach. Co dla kogo? Dla kogo karbon, dla kogo aluminium i dlaczego? Punkt pierwszy. Estetyka. W karbonie jesteśmy w stanie osiągnąć ładniejsze kształty, ładniejsze przejścia pomiędzy poszczególnymi elementami ramy, dlatego że nie ma spawów. Dwa. Praktyczność. Jeżeli nie jesteś rowerowym pedantem, opierasz rower ramą o słup, albo objuczysz go różnymi torbami i przyczepisz sobie jeszcze coś na trytytki, to bierz rower aluminiowy. Jest to rower, który jest trudniej uszkodzić, trudniej połamać, trudniej zepsuć, trudniej zrobić jakąś wgniotkę i tak dalej, i tak dalej. Rower karbonowy jest rowerem bardziej delikatnym. Z nim trzeba się obchodzić trochę jak z jajkiem. Ma bardzo dobre właściwości jezdne, świetnie pracuje, świetnie tłumi drgania. Łatwiej go też naprawić niż rower aluminiowy, ale koszt naprawy ramy karbonowej to może być połowa nowej ramy aluminiowej. Więc nie jestem w stanie Wam powiedzieć, bierz tylko to albo tamto, bo nie wiem, jak ten rower traktujecie. No i wiadomo, że też na sam koniec, ale być może punkt najważniejszy albo bardzo ważny, to jest cena. Cena gra tutaj rolę faktycznie. Rowery karbonowe są jednak droższe, rowery aluminiowe są rowerami trochę tańszymi, z trochę niższej półki, więc tutaj też trzeba sobie to wszystko jakoś zbalansować. Mam nadzieję, że udało mi się troszkę rozwiać Wasze wątpliwości, co nie znaczy, że nie możecie prosić o pomoc fachowców z firmy Akcent przy doborze roweru. Zamysłem tego filmu było głównie to, żeby spróbować Wam wyjaśnić, w którą stronę w ogóle powinniście iść. Podjęcie tej pierwszej decyzji, że chcę albo ramę karbonową, albo aluminiową, że spróbuję na tym przełaju może, bo jestem takim trochę freakiem technologicznym, a może jednak spróbuję na freaku, czyli na rowerze gravelowym, ale na przykład z konstrukcją trochę bardziej wyścigową, bo gdzieś czuję w sobie nutkę jakiegoś takiego ściganta. A szosa mnie nie kręci, na szosę w ogóle nie chcę patrzeć. Dziękuję bardzo za to, że obejrzeliście ten odcinek, no i do zobaczenia w kolejnych.